Hejka, hejka, witam was w kolejnym odcinku na kanale i w dzisiejszym odcinku sobie trochę porozmawiamy o tym roku, czyli dwa tysiące dwudziestym trzecim, sobie go tak jakby podsumujemy, żeby go tak ładnie zakończyć. I no, więc zapraszam was bardzo serdecznie na odcinek.
To jeszcze na
Na początku odcinka bym chciała pozdrowić tutaj widzów z Nexusa, bardzo was serdecznie pozdrawiam, że mnie dorwaliście, że nagrywam akurat, ale dobra, dobra, więc sobie już teraz przechodzimy do odcinka. Ogólnie przepraszam was, że taki odcinek to taki trochę na szybko wygląda, ale nagrywam go na spontanicznie, ponieważ wiem, że takie odcinki są w sumie najlepsze wtedy, kiedy spontanicznie się robi, ponieważ mówi się w sumie nie to, co się jakby zaplanowało, tylko mówi się to, co naprawdę się myśli, więc dlatego jest ten taki odcinek taki spontaniczny, ale dobra, dobra. Więc przechodzimy sobie właśnie, jak mi minął ten rok oraz powiem wam szczerze, że tak szczerze, szczerze, ten rok był jednym z lepszych lat moich, bo naprawdę poznałam wielu wspaniałych ludzi, moja rodzina jest zdrowa, mam wspaniałych widzów, no co jeszcze mogę powiedzieć wam? Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za ten rok, że jesteście już ze mną tutaj, już to będzie piąty rok, piąty rok już koniec oraz zacznie się właśnie szósty rok tego kanału, więc bardzo wam serdecznie za to dziękuję. Ogólnie to też bym chciała wam życzyć, by dwa tysiące dwudziesty czwarty był tak, że powiecie sobie pod koniec roku następnego, że tak, to był ten, ten rok, to był dobry rok. O, tak, żebyście powiedzieli sobie. Ponieważ to jest właśnie takie najważniejsze, żeby tak sobie powiedzieć i od razu jakby dzień lepszy, rok lepszy, wszystko jest lepsze. Ogólnie jak tak sobie powie się. Przynajmniej na mnie działa. Ogólnie życzenia chcę wam złożyć na sam koniec odcinka, więc jeszcze nie uciekajcie oraz nie piszcie w komentarzu, że Demka jest nie taka niemiła, że życzeń nie składa. Nie, nie o, nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, zastanawiam się, co jeszcze tutaj powiedzieć takiego podsumowującego ten rok, dlatego jest tyle cięć właśnie. Yy, I no. To też ten odcinek zamierzam wstawić tak wcześniej niż północ, czyli taka gdzieś, no, piętnasta, żebyście mieli czas jeszcze zdążyć obejrzeć, ponieważ wiem, że Sylwester głównie się spędza z rodziną, nie? Oraz czasem tam z przyjaciółmi, wiecie o co chodzi, nie? No to chciałabym, żebyście ten film właśnie zobaczyli, zanim to się właśnie stanie, żebyście w trakcie tych przygotowań, o, zobaczyli, żeby wam to po prostu umiliło, może nie wiem. To jeszcze bym chciała wam powiedzieć, że mam postanowienia noworoczne oraz możecie napisać w komentarzu, jakie wy macie postanowienia noworoczne, ponieważ jak co roku to wiecie, nowy rok, nowa ja. Moim postanowieniem przede wszystkim jest to nagrywanie więcej odcinków dla was, ponieważ w tym roku, no, było mało odcinków, powiedzmy sobie szczerze, oraz głównie to było dlatego, że musiałam się coś tam pouczyć, coś tam zrobić i naprawdę byłam tak zmęczona, że nie miałam siły po prostu dla was nagrywać odcinków, a kiedy nagrywam odcinki zmęczona, to te odcinki najczęściej wyglądają tak źle, że po prostu tragedia, tragedia. Tak, chciałabym wam złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji właśnie Nowego Roku I ogólnie to bym chciała wam życzyć zdrowia, szczęścia, pomyślności, wszystkiego, co wam się marzy. Naprawdę, żeby ten rok, żebyście spełniali właśnie te ma- swoje marzenia w tym właśnie następnym roku oraz żebyście byli szczęśliwi, ponieważ to jest też ważne w życiu, żeby być szczęśliwym. Dobrych ocen, a jak pracujecie, to żeby szef wam podwyżkę dał, a jak jesteście sami swoim szefem, to żebyście sami sobie podwyżkę dali. Oraz jeszcze bym chciała wam życzyć, żebyście się nie zmieniali, ponieważ jesteście naprawdę wspaniali, tacy jacy jesteście, po prostu musicie to zauważyć i nie zmieniajcie się po prostu dla kogoś, ponieważ z doświadczenia mówię, nie opłaca się i naprawdę to, to źle później wpływa na siebie. I no. Więc tego wam życzę w nowym roku, żeby ten rok był waszym najlepszym. I no, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca. Mam nadzieję, że wam się taki odcinek podobał. I no, więc papatki, bajo, widzimy się już właśnie w nowym roku.